Kiedyś milicja, teraz detektywi. Błażej Przypadek, Julian Słomka oraz pani Krysia.
Po dyscyplinarnym zwolnieniu razem z Julianem założyliśmy biuro detektywistyczne.
Przypadek i Słomka na tropie.
Mówię wam, taki dobry ten kebab.
Nie chwal, nie chwal, bo się zesr... Ty już wiesz co.
Chłopcy, uspokójcie się. A ty, Julianek, ten tego, to mięso na pewno jest świeże?
No wiadomiks.
Dzień dobry, pomocy, chyba mąż mnie zdradza. Co ja zrobię? Za co będę żyć? Uuu, chyba wam szamba wybiło.
To tylko Julian nażarł się jakiegoś starego kebaba z psa.
Wcale nie.
Ale wie paniusia, że my profesjonalna firma detektywistyczna. Nie jesteśmy tani.
Wiem! Fiuk!
O mój god, detektyw Przypadek melduje do usług.
Błażejku, nie może być tak, że każde zlecenie zrealizujemy za butelkę płynnego szczęścia.
Tak myślałam! I fiuk! Mam drugą!
Julian, gotowy?
W zasadzie to skoczyłbym sobie jeszcze do...
Okej, to jedziemy.
Ale ja muszę, bo się zes...
Nie ma ale, już! Pani Helu, krzywy cwelu, zapraszam do naszego samochodu. Czerwony sportowy kompakt. Słomka, co ty taki mało rozmowny dziś? Może po służbie skoczymy na kebapixona? Tydzień temu otwarli nowy lokal. Hał, au! Nie, to nie, pójdę sam, a ty się zesraj.
Z przyjemnością, kurwa.
Chłopcy, a jebał to kot! Po rozwiązaniu sprawy stawiam!
<laughs> O, tobie to już chyba z głodu brzuch gra jak Chopin na klarnecie.
Śmierdziwór!
W sensie, że mój?
Nie, proszę pana, taka ulica. Widzą panowie, pewnie to tu sprowadza ten dziewiszony i się gździ na tapczanie.
Możemy się rozejrzeć?
Przepraszam, czy mogę skorzystać z toalety?
Poczekaj też chwilę.
O, notes.
Co tam jest? Pewnie numery do tych siuks.
Papa pani Stasia spod piątki sra za śmietnikiem, żeby nie marnować wody w kiblu. Pan Chujsław robi jajecznicę na słoninie skarbnika dla sikorek. Pani Mi Michalina wynosi jabłka ze stonki w cyckonośniku, a parówki w stringach.
Co to ma być? Skąd on to cholerka wie?
No kochanie, wróciłem, daj mi piwo i obiad.
O chuj! Na balkon! Szybko!
Odsuń się, Helka, spodnie muszę przewietrzyć na balkonie, bo coś bździną zalatuje. Helka, no idźmy stąd z tym ciapetyną rudą.
O chuj, już po nas. Skaczemy?
Co?
Fiut?
O kurwa!
No odsuń się, Helka, bo całe mieszkanie zabrzdzie.
Ui, Błażej, ale super!
O kurwa!
Całe szczęście, że ktoś do śmietnika wyrzucił tak mięciusi materac.
Nic więcej do mnie nie mów, kurwa!
Miał rację, gówno za śmietnikiem.
Pomóż mi zejść, głąbie!
Ale fart, o mało co i wdepnąłbym w tego klocka.
Delikatniej może, co? Ała! Moja pupcia!
O kurwa, gówno za śmietnikiem.
Patrz, Błażej, czy to mąż naszej klientki?
Śledźmy go! Julian, mówię ci, skradając się musisz być jak burterier, jak wściekły!
Rower?
Panie, jak pan chodzisz? Chcesz pan garaż na rower z dupy?
Za późno.
Zjeżdżaj pan, bo z pana Dubska zrobimy wiatę przystankową. O tym właśnie mówiłem, musisz bardziej uważać jak chodzisz, bierz przykład ze mnie.
Łażą i nie patrzą. <laughs>
O kurwa, moje jajca!
Obić mury?
Nie ma czasu, bo nam ucieknie.
Chyba taki pobożny, do kościółka wchodzi.
No jebany, dzwonię po klientkę.
Po klientkę? Po co? Pomodlić się tylko przyszedł.
Zobaczymy, zobaczymy. Tak, pani Helu, w kościele jesteśmy. Nie nam się, pani chuj, znaczy mąż tu jest. Słomka, facetka już jedzie, wchodzimy.
Błażej, gdzie on jest?
Chyba kurwa wiem.
O kurwa, i co teraz?
Nie wiem, poczekajmy na klientkę.
Gdzie ten mój jeło? Znaczy mój mąż.
O, tam, spowiada Mohera.
Co robi? Przecież tam jest tylko ksiądz. Mirek?
Hela?
O co chodzi, proszę księdza?
Wszystko jest dobrze, moja dziecino.
Sakrament spowiedzi biorę. Nie przerywajcie, bo obcasem psy dupce jednemu i drugiemu. Jak mogłeś? Okłamywałeś mnie.
Przepraszam, kwiatuszku, za chwilę wrócę. Heleno, wyjdźmy na zewnątrz.
A idź, dziadygo. Księdzem jesteś? Jak jeszcze mnie okłamywałeś?
Sześć Boże, przepraszam, kim ksiądz jest?
My chodźmy stąd, wracajmy do domu.
Stój i tłumacz się, hultaju! Powiedz księdzu o tym, jak mnie zwodziłeś, o tym, że zmajstrowałeś mi dziecko! Halo, policja, policja, księdza biło!
Dziecko? Jesteś w ciąży? To tylko mój biznes. Spowiadam ludzi, a potem za drobne datki kościelne zachowuję dla siebie w należytej tajemnicy. <laughs> Na przykład ta pani znów zesrała się za śmietnikiem.
A ty wszystko zepsułeś!
No, ale, ale ja nie jestem księdzem.
Nie?
Nie?
To wszystko dla ciebie. Skąd miałem brać pieniądze na te suknie i buty kierwa jego mać?
Nie? Dzwonię na policję.
Półtorej godziny później po przybyciu policji.
Dostaliśmy wezwanie. Który to taki cwaniaczek podaje się za księdza?
To, to ten pan.
Co, panie władzo, to nie jest, to nie ja.
Mirek, co do diabła?
Teraz spieprzamy, nie mogę iść do więzienia, a ktoś ci alimenty musi płacić, nie?
Bracia i siostry, nie wiecie, co czynicie.
Błażej, czy oni przypadkiem nie zamknęli proboszcza?
Lepiej, żeby mieli drugiego. No i kolejna sprawa zakończona sukcesem.
No, dobrze, że pani Hela taka słowna i nam postawiła.
No kurwa, takich kobiet coraz mniej i to sama zaproponowała. Ej, Julianek, a ty nie chciałeś do sracza?
Yy, <laughs> już nie potrzebuję.
No, no, tylko mi się tu nie schaftuj.
Subskrybuj po, po więcej.